Dzień dobry. Witajcie wszyscy na moim kanale Barwy Życia. Mam na imię Kasia, mieszkam w Hamburgu i przeniosłam się właśnie do nowego mieszkania, które sama wyremontowałam. Pierwszy raz siedzę na balkonie. W sumie było ciepło, było słoneczko, a teraz zginęło i coś zaczynam grzmieć, tak jakby burza szła. Nie wiem, jak idzie burza, to chyba dobrze, bo idzie wiosna razem z burzą, nie? Właściwie nie wiem, ale jest tak ciepło, że można sobie siedzieć na sweterku. Jest 17 stopni, ponad 17. Zrobiłam sobie kaweczkę. I szczerze mówiąc, muszę odpocząć po pracy. Człowiek się zmęczył. Byłam jeszcze w sklepie, zrobiłam zakupy, no i kupiłam taką drożdżówkę. W sumie jeszcze jej nie jadłam nigdy, ale smakowicie wyglądała, z jakimiś orzeszkami. Mam nadzieję, że jest pyszna, bo mam taką ochotę na słodkie, że <laughs> zjadłabym pewnie pół sklepu. Leon siedzi razem ze mną. Pomyślał, że mi dotrzyma towarzystwo. Ja popatrzę sobie na moje śliczne bratki, no i te piękne żonkile, które właśnie wypuściły swoje kwiatuszki. Ślicznie wyglądają. Hortensje wypuściły już pączki, co prawda, ale coś małe one. Nie wiem dlaczego. Może dlatego, że przez kilka dni było zimno i nie chciało im się po prostu rozwinąć. No i właśnie zaczęło padać. Jeju, ale świeże powietrze. W ogóle do czego zmierzam? To do tego, że przyszedł właśnie stół z reklamacji. Niesamowite, jak szybko. Niedawno go odesłałam i już nowy przysłali. Chyba jak napisałam, tak od razu nowy wysłali. Tak mi się wydaje, bo to było minęło 3 dni i już jest z powrotem. Słyszycie, jak pada? No właśnie. Szkoda. A już myślałam, że będzie ładna pogoda.
No nic. Może kiedy indziej. W końcu idzie wiosna, idzie lato. Ma czas. Poczekamy, zobaczymy. No nic. Wypiję kawkę, zjem ciastko, chociaż nie za bardzo mi smakuje. To nie jest jednak mój gust. Bardziej chyba wolę pączka albo krosnanta zjeść. To jest jakieś takie twarde. I suche. <laughs> Szczerze mówiąc, nie lubię suchych ciast. Jestem po moim tacie. Mój tato zawsze jadł ciasta z galaretką albo ze śmietaną. Obojętnie co, musiało być coś mokrego w środku. I chyba mam to po nim. Nie chce mi się totalnie zabrać za ten stół, ale przynajmniej będę miała komplet. Do tego, tak sobie pomyślałam, tutaj na ścianie chyba kupię jakiś wieszaczek albo kwietnik, jak tak to chyba się nazywa normalnie po polsku. I powieszę jakiegoś kwiatka i tam chyba właśnie też na tej ramie widziałam, że już tam ktoś wiercił, więc nie będzie aż tak źle, jak gdzieś tam się doczepię, tylko będę musiała odwiedzić znowu Action i może tam coś ciekawego znajdę w przyzwoitej cenie. Poza tym myślałam o podusiach na te krzesełka, bo są strasznie niewygodne. Chociaż na razie nie potrzebuję, ale tak jak widzicie, siedzę już sobie na balkonie, piję kawkę, no to fajnie by było miękko mieć pod tyłkiem. A na razie jest twardo i do tego te krzesła są dla szczupłych, a jak będą podusie, to nie będzie to aż tak czuć. <laughs> Więc znowu mnie czekają zakupy, wydawanie pieniędzy. No ale po to człowiek pracuje, żeby wydać te pieniądze, no nie? No cóż, historia lubi się powtarzać, więc zacznijmy od początku. Rozpakujmy, szczerze mówiąc, aż się boję, bo nie wiem, co mnie spotka znowu. Do tego jeszcze jest szyba w środku, więc mam podwójne, że tak powiem, obawy co do tego. Ale szybko poszło, więc nie jest aż tak źle. Okej, gdzie ta szyba teraz jest? Aha. Ja to mam przeboje. Czy kiedyś się skończy w końcu to kupowanie i zasilanie meblami tego mieszkania? <laughs> Chyba nie.
Ładnie zabezpieczyli, więc chyba nie będzie problemów jak przedtem. Też szyba jest ok. Nic jej nie jest. Sprawdźmy najpierw wszystkie rogi, czy się zgadzają. Okej. W końcu <laughs> będę mogła złożyć i będę miała stół na balkon. Będę mogła pić kawkę i po prostu patrzeć sobie na słoneczko. Stół zamówiłam z vidaxl.com. To jest taka firma, z której bardzo często zamawiam. Jest to dość tania firma. Oczywiście wszystkie produkty można kupić online. Czy mają sklep? Nie mam zielonego pojęcia. Nie byłam, nie widziałam. Może i mają gdzieś w jakimś sklepie swoje produkty, ale ogólnie bardzo rzadko chodzę po sklepach meblowych, w ogóle tutaj w Hamburgu. Więc nie mam zielonego pojęcia. Ostatnio byłam w Hufna. To było 4 lata temu. Więc sobie wyobraźcie, od tego czasu na pewno się mnóstwo rzeczy zmieniło. Wiecie co? Ja lubię skręcać meble, ale co mnie najbardziej wkurza i irytuje, to właśnie to pakowanie i rozpakowywanie. Powinno to w miarę sprawnie i łatwo iść, a zawsze człowiek się z tym tak długo bawi, że masakra. Ja wiem, że każdy dba o jakość, o to, żeby podczas podróży tym przedmiotom się nic nie stało, ale ja tutaj walczę naprawdę sama ze sobą, żeby to wszystko rozpakować i żeby móc to skręcić. Co my tutaj mamy? Aha, no tak. Tonę śrubek. Tak jak już Wam mówiłam wcześniej, planuję znowu coś tam dokupić na ten balkon, żeby troszeczkę więcej roślinek było, bo coś Nie wiem, ubogo mi się tam wydaje. Ja to uwielbiam dżunglę. W mieszkaniu mam dżunglę, więc na balkonie też chcę mieć dżunglę. Chociaż przed tą moją balustradą rosną takie krzaki wielkie. Ja już je w sumie obcięłam, trochę podcięłam. Wiem, że nie powinnam, ale po prostu mi wchodziły na moje doniczki z bratkami. I to mnie totalnie rozbrajało. Mówię, nie, muszę je obciąć, bo zwariuję. Po prostu obcięłam. Chyba nikt nie zauważył. Zresztą nie wiem nawet. Jakby co, przeszkadzały mi i tyle. Mam chyba prawo obciąć, przecież nie wykopałam, nie zniszczyłam drzewka, tylko po prostu obcięłam gałązki, które wchodziły mi na balkon. Normalnie, nie wiem, czy to jest zabronione w Niemczech, czy nie, bo są tylko okresy, w których można obcinać właśnie gałęzie w Hamburgu i oni wtedy przycinają, nie? Bo są okresy lęgowe i nie wolno, trzeba się tego trzymać. Jeżeli się tego nie trzymamy, to potem ktoś to może zgłosić, dostaniemy oczywiście mandat za to. Nie wiem, ile na dzień dzisiejszy to wynosi, ale wiem, że jest dość kosztowne, więc lepiej unikać takich właśnie sytuacji. Po co na darmo wydawać pieniądze, zasilać konto miasta? Można swoje konto zasilić. No, muszę powiedzieć, że jest ładnie zrobione. No nie mogę narzekać, chociaż ten kolor jest troszeczkę inny od tych moich krzesełek. Chociaż bym musiała najpierw porównać. Ostatnie dokręcanie. <laughs> Ale się cieszę, że już mam gotowy. Trochę mi zajęło dojście do tego, jak to powinno być skręcone, ale nie było źle. Wow! <gasps> O, ale stolik! Wow! Teraz jeszcze ładne kwiatki na niego postawić. No i skończone. W końcu usiadłam. <laughs> No i muszę Wam powiedzieć, że wygląda całkiem nieźle. Jedno krzesełko jest za dużo, ale to nic. Wyniosę tymczasowo w sumie do piwnicy. A teraz pokażę Wam, co kupiłam w TEDI, żeby dokończyć tutaj troszeczkę tą aranżację mojego balkonu. Najpierw coś na ten stół, ponieważ ma blat szklany. Kupiłam Taki obrusik, bo w sumie boję się, że jak się postawi szklankę, że się pobije. W sumie szkło jest hartowane, ale wiecie jak to jest. Wyszczerbić się szybko idzie. 80 na 80, 2,55, 12 zł na polskie. Zaraz zobaczymy, jest w kolorze siwym, będzie pasował do tych krzesełek. Aha. Rozłożymy. To jest ten obrusik plamoodporny. Ja. Pasuje, słuchajcie. Ale żeby nie było aż tak smętnie na tym stole, to kupiłam taką lampę solarną. Nie wiem, czy pamiętacie, pokazywałam ją Wam już w tym moim ulubionym ogrodniczym, ale była po 19 euro. Wydawało mi się trochę za drogo. Jest piękna. Była po 8 euro i to jest 35 zł. W sumie niedużo. Lampa solarna będzie sobie tutaj stała i będzie ładnie oświetlała stół. Można sobie nawet wieczorem usiąść i nie wiem, przy grillu albo przy herbatce. No jak się zrobi ciepło, to raczej herbatki nie będziemy pili, ale czasami. Tutaj na ten słupek z tymi cegiełkami kupiłam takie dwie doniczusie. Też w TEDI. Jedną malutką, drugą troszeczkę większą. W sumie będzie tak mniej więcej warstwowo właśnie powieszona. Większa na dole, mniejsza u góry. No nie chcę, żeby tak było pusto tutaj. W sumie dziurki już są, tylko przyniosę sobie śrubki, tylko będę musiała iść do piwnicy. Leon, co broisz? Nie były w sumie drogie. Ogólnie, czy będą pasowały tutaj do tego wystroju, to sama nie wiem. Ale nic nie mogłam ciekawego znaleźć w sumie, co by można było powiesić, jakiś kwietnik albo coś. Wiecie co? No brakuje mi tu czegoś. Jeszcze ogólnie tutaj na tą białą ścianę bym chciała coś powiesić, tylko nie jestem pewna, bo tutaj w tym miejscu będzie stał grill. Więc jeżeli postawię tutaj grilla i coś nad tym powieszę, no to jak będę coś pichciła, to ten dym wszystko okopci. Raczej nie będzie to ładnie i estetycznie wyglądało, a jeszcze lepiej nie będzie ładnie pachnieć. Ale jak już to kupiłam, to zaszłam do Aldiego i powiem Wam szczerze, że w Aldim widziałam fajne rzeczy i trochę mnie ten sklep ponownie zaskoczył.
bo ma dużo rzeczy właśnie do ogrodu, na balkon i naprawdę w przyzwoitych cenach. Zresztą sami zobaczcie, bo zrobiłam Wam takie krótkie rozeznanie, jeśli chodzi o balkony. Może macie w pobliżu Aldiego, to możecie zajść i sobie kupić. Więc warto czasami wiedzieć, co jest w ofercie. No i oczywiście kupiłam takie ładne roślinki, które będą kwitły do tych koszyczków. One już niedługo w sumie będą wypuszczały takie czerwone kwiatuszki. Ten mniejszy będzie do mniejszego, ten większy do większego. A w sumie ten jeden, powiem Wam szczerze, że kupiłam do mnie na stół, bo ta prymulka już troszeczkę tą barwę swoją <laughs> straciła, nie kwitnie, są tylko liście, nie ma pączków. No taka brzydka się zrobiła, a tu teraz święta idą, więc stwierdziłam, że kupię coś takiego, to zapełni doniczkę. Nie wiem, czy pamiętacie ten mój stroik. To jest właściwie roślinka skalniakowa, więc będzie ładnie zielono wyglądała.
Już więcej nic kupować nie będę, oprócz grilla. Mój balkon już jest skończony. No co tu można jeszcze więcej postawić? Tu już nic nie postawię, bo przejścia nie będzie. A musi być, żeby dojść do tego krzesła, żeby dojść do grilla. Jedna już donica z hortensjami jest, z żonkilami i naprzeciwko również. Jest latarenka, którą będę musiała oczywiście przestawić, jak grill tutaj przyjdzie. Są brateczki, są lampy solarne, są powieszone doniczki już z brateczkami. No, nie chcę tutaj za dużo tych rzeczy też postawić, bo ten balkon ma mi służyć, a nie tylko do roślinek. Na tym kończę mój filmik. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Piszcie w komentarzach, jak Wy macie urządzone. Pewnie macie jeszcze większe balkony niż ja, albo wielkie tarasy. No niestety tutaj mam kiepskie warunki, ale da się żyć. Trzymajcie się, mam nadzieję, że mój balkonik dzisiaj zasłużył na łapeczkę w górę. Nie zapomnijcie o subskrypcji. No i do zobaczenia do następnego filmiku. Cześć!